Była kochanka Popka znowu go zaczepia. Pani Anna co jakiś czas powraca i wyciąga brudy na rapera. Już wczoraj zaczęły się pojawiać na jej stories jakieś dokumenty, wyglądało to na protokół przesłuchiwania świadka. I dzisiaj to wszystko trwa dalej. Anna na swoim stories pisze tak. Sprawiedliwość cię dopadnie, Popek. Ludzie nie są głupi, tylko tłuki cię słuchają, zachłyśnięci twoją sławą, bo nie wiedzą, jakim oszustem jesteś. Następnie wrzuciła screen z relacji Karoliny i napisała hit wakacji, a córka Popka, pomyślałaś o niej jadąc z tym trollem na weekend, to już was nie interesuje, ważne, żeby był hit wakacji. Kolejny screen ze story Karoliny Pociechy. I zakończyła ten set storek o Popku właśnie takimi słowami. Następnie Anna przekierowała widzów na profil Araba na bicie, który miał bardzo dużo do powiedzenia.
No strzała wykorzystuje ludzi, leci dalej. Ruch chociaż kobieta płacze w domu, że córka płacze, że kur nie ma, nie? <laughs> W domu. Patola, patola. Ja też nie, naprawdę do ostatniego momentu nigdy nic nie mówię. Ale kurwa, jak dzwoniła ci, nie pamiętam, jak się nazywa twoja żona i znaczy żona. Kobieta, której niepotrzebnie naprawdę zawracałeś gitarę kiedykolwiek. I ci płacze i słyszę to, ty wychodzisz i płaczesz jak dziecko kłamiące, że to wszystko, co ona mówi, nieprawda.
Nie tak dawno temu relacjonowaliśmy Wam ich ostatnie starcie. Jak będzie tym razem? Czy Popek odpowie? Zobaczymy.